Cześć, witajcie w kolejnym, trzecim odcinku z serii Polacy na kartach. W poprzednich byli już Robert Lewandowski oraz Jakub Błaszczykowski. Dzisiaj czas na ostatniego piłkarza z polskiego tria z Dortmundu, a więc Łukasza Piszczka. No jak wiecie, polskie trio z Dortmundu już nie istnieje, bo Robert odszedł do Bayernu, natomiast Kuba teraz wypożyczony jest do Fiorentiny, natomiast Łukasz Piszczek w dalszym ciągu właśnie gra w Borussii Dortmund. No i dzisiaj właśnie Wam zaprezentuję kilka karteczek, które posiadam właśnie z Łukaszem. No i oczywiście, jeżeli chcecie następny odcinek z tej serii, to w komentarzu pod tym filmikiem napiszcie, jakiego piłkarza chcecie zobaczyć w następnym odcinku. No a my już zaczynamy. A więc tak, Łukasz Piszczek urodził się 3 czerwca 1985 roku w Czechowicach-Dziedzicach na Górnym Śląsku. Karierę juniorską grał m.in. w drużynie Gwarka Zabrze. No i co ciekawe, w 2004 roku, a więc na początku swojej kariery seniorskiej, został już piłkarzem niemieckiej Herthy Berlin, no ale oczywiście wtedy oczywiście nie łapał się do składu Herthy, no i Hertha automatycznie wypożyczyła go w 2004 roku do Zagłębia Lubin i w Zagłębiu grał do 2007 roku. I co ciekawe, z Zagłębiem w sezonie 2006-2007 został mistrzem Polski, także to była dosyć taka spora niespodzianka. No jak wiecie, jeżeli chodzi o karty, to karty z Ekstraklasy wychodzą dopiero od 4 sezonów, także siłą rzeczy Łukasza w barwach Zagłębia nie mam, no ale na pewno Wam coś tu wrzucę. No i w 2007 roku odszedł do Herthy Berlin, w której grał do 2010 roku. Karty właśnie z Łukaszem z Herthy również nie mam. Natomiast wiem, że on występował na kilku naklejkach. Na pewno Wam coś tu jeszcze wrzucę. I tu Wam dam jeszcze taką ciekawostkę, że właśnie na początku swojej kariery, a więc jak grał jeszcze w Zagłębiu Lubin, to Łukasz Piszczek nie był obrońcą, tylko był skrzydłowym. No właściwie to nawet napastnikiem niekiedy. I dopiero jak odszedł do Herthy Berlin, to można powiedzieć, że z konieczności zrobiono z niego bocznego obrońcy. No właściwie teraz jednego z najlepszych bocznych obrońców w Niemczech. No i w 2010 roku, moi drodzy, Łukasz Piszczek odszedł z Herthy do Borussii Dortmund. Borussii Dortmund, z którą zostawał m.in. Mistrzem Niemiec w sezonach 2010-11 oraz 11-12 oraz w sezonie 12-13 doszedł z nią do finału Ligi Mistrzów, także naprawdę dosyć spore osiągnięcia. Tutaj taką pierwszą kartą, którą właśnie mam Łukasza z Borussii, jest to właśnie bazówka z, tu nie piszę jakiego sezonu, ale jest to 11 na 12. Dalej mamy Łukasza Piszczka, tu już jest Champions League, sezon, jak widzicie, 12, tak ona się prezentuje. No i moi drodzy, tutaj Łukasz Piszczek mamy na karcie limitowanej, jest to sezon 14-15, tak ta limitka się prezentuje. I tu jest jeszcze na karcie Fans Favorite, a więc ulubieniec publiczności. Jest to sezon 14-15, tylko że update. I co ciekawe, to jest karta, którą internauci właśnie wybierali. Tu widzicie 27% osób właśnie głosowało na Łukasza Piszczka, żeby to on właśnie znalazł się na karcie Fans Favorite. No wtedy pamiętam, chyba 11 piłkarzy zostało wybranych do tej jedenastki, no i że Piszczek się w niej znalazł, to naprawdę dosyć duże osiągnięcie. No i tu jeszcze mam w barwach Borussii jeszcze jedną kartę z Łukaszem. Jest to FIFA 365 limitka. Właśnie karta z sezonu 15-16, a więc tego, który no jeszcze teraz trwa właściwie. Właśnie Łukasz się na tej limitce znalazł. No a teraz Wam pokażę karty Łukasza, które mam z reprezentacji Polski. A więc tak, w reprezentacji Polski Łukasz Piszczek zadebiutował w 2007 roku. No i na chwilę obecną, jak nagrywam ten odcinek, to zagrał dla niej 45 meczy i strzelił dwie bramki. Pierwszy turniej Łukasza w reprezentacji to Euro 2008 i co ciekawe, Łukasz Piszczek miał na to Euro nie jechać, bo był na liście rezerwowych, ale właśnie przed mistrzostwami Jakub Błaszczykowski dostał kontuzję, on właśnie nie pojechał. No i w jego miejsce trener reprezentacji, którym wówczas był Leo Beenhakker, powołał właśnie Łukasza Piszczka. No i właśnie wtedy Łukasz był nie obrońcą, tylko skrzydłowym, no i właśnie on wskoczył w miejsce miejsce Błaszczykowskiego. Na karcie z Euro 2008 Łukasz się nie znalazł, ale mamy tu już Euro 2012, które, jak wiecie, odbyło się w Polsce i na Ukrainie. Tutaj Łukasza Piszczka mamy na karcie Rising Star, a więc no, można powiedzieć taka bardziej karta półbazowa, ale Rising Star, moi drodzy, jest to w tłumaczeniu z angielskiego wschodząca gwiazda. No Piszczek wtedy już miał chyba 26 albo 27 lat, no i to jest dosyć ciekawe, że on się na tej karcie znalazł, bo na takiej karcie zazwyczaj tacy młodzi piłkarze się znajdują, którzy mają około 20 lat, także to jest dosyć ciekawe. Dalej, moi drodzy, kolejna karta z Euro 2012, jest to Limited Edition Łukasz Piszczek. Piękna naprawdę karteczka. Mi osobiście bardzo się te limitki z Euro 2012 podobają, naprawdę piękne pod względem wizualnym. Dalej, moi drodzy, mamy już Road to Euro 2016, karta bazowa Łukasza Piszczka. Tu można powiedzieć jeszcze jedna karta z Piszczkiem z Road to Euro, ale to nie jest właśnie karta z Piszczkiem, tylko to jest właśnie line-up, a więc karty poświęcone reprezentacji Polski. Line-up, który składa się z trzech takich puzelków, tak on wygląda po połączeniu. No i jak widzicie tutaj z boku jest Łukasz Piszczek, dosyć ważna postać w tej reprezentacji, także tak to, moi drodzy, wygląda. No i Euro 2016, moi drodzy, nam zostało. Tutaj Łukasz Piszczek pojawił się na karcie Dynamo, czyli właściwie takiej półbazówce. Karta Dynamo, a więc przedstawiająca piłkarzy, którzy przebiegają duży dystans w trakcie trwania meczu. Tak się ona prezentuje. No i ostatnia już karta z Łukaszem. No właściwie też nie jest to karta z Łukaszem, a z reprezentacją Polski, bo jest to karta Eleven, a więc jedenastka właśnie wyjściowa Polaków. No i jak widzicie tutaj na prawej obronie Piszczek właśnie się znalazł. No i myślę ja osobiście, że Piszczek na tej prawej obronie na Euro 2016 będzie grał, bo właściwie jedynym jego konkurentem w miejsce o składzie jest Artur Jędrzejczyk z Legii Warszawa, no ale przez to, że Piszczek gra w Niemczech, jest piłkarzem, myślę, o klasę lepszym od Artura i to właśnie Piszczek będzie na tej prawej stronie grał. Także, moi drodzy, tak by ten odcinek wyglądał. Jeżeli właśnie chcecie następny odcinek z tej serii, to zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie, jakiego piłkarza chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!